you <laughs> Wodu elektrosprzęgła, jak przyjechałem, to mówili, że to na pewno nic poważnego. Widocznie się pomyliłem, ok? Zawsze możesz poszukać innego warsztatu, gdzie nie będą pytać, dlaczego samotny nomada kręci się w pobliżu granicy. Dobra, odsuń się. Co? Co chcesz zrobić? Pominę moduł. Zepnę na krótko. Kompresor będzie chodził cały czas. Może się zatrzeć. Nie pytałem cię o zdanie. Mówiłem? Całkiem nieźle. Pytanie na jak długo. Do Night City dojedzie. Potem się będę martwić co dalej. I co, dało się? To nie była naprawa, tylko fuszerka. Równie dobrze mogłeś to skleić gumą do rzucia. Ważne, że działa. Szukam gościa, który nazywa się Jackie Wells. Znasz go? Mm -hmm. Nie usłyszysz za wiele. Antena na tym złomie nie wygląda na zadobno. Co ty nie powiesz? Mike, nie wiedziałem, że masz klienta. Przyjechał parę godzin temu. Myślałem. Myślałem, że dał ci znać. Porozmawiamy sobie. Ty się nie przejmuj. Nie wiesz, że jak przyjeżdżasz w odwiedziny, to trzeba się pokazać szeryfowi? Wypić z nim kawę i powiedzieć, po co się przyjechało? Mój błąd, ale nie planowałem tu postoju. Sprzęgło nawaliło. Tak, zawsze coś nawala. Jestem Andrew Jones. Pewnie o mnie słyszałeś? Niespecjalnie. W czasie ostatniej wojny byłem w oddziałach specjalnych. Stary Szogunat, mówi ci to coś? A, niespecjalnie. Chyba się nie polubimy. To nomacki sprzęt? Mogłem się domyślić. Słuchaj, masz jakiś problem, to powiedz. Powiem ci, jaki mam problem. Gurewsko nie lubię przybłędów. Gdzie ty i twój klan macie obóz? Jesteś z tych ludzi, którzy wierzą we wszystko, co słyszą w wiadomościach? No, Madzi to największe złotego świata? Nie, jestem człowiekiem, który szanuje system. Korporacje zaprowadziły tutaj porządek i chcę, żeby tak zostało. Korporacja ci płaci, a ty jesteś tylko psem na ich smyczy. Wiesz o tym. Mhm. I jak zaraz nie odpowiesz na moje pytanie, to będę wściekłym psem. Gdzie twój klan? Nie ma żadnego klanu ani żadnego obozu. Jestem tutaj sam. Kogo próbujesz nabrać? Nomadzi zawsze trzymają się w grupie. Moja rodzina się rozpadła. Dlatego jadę do Night City. Czyli jesteś wyrzutkiem nawet wśród swoich. Mam nadzieję, że szybko stąd znikniesz. Słyszałem, że ten stan słunie z gościnności. Cieszę się, że to nie tylko plotki. Jesteśmy bardzo gościnni. Pod warunkiem, że ktoś umie się zachować. Potrzebuję skorzystać z radiostacji, a moja antena nawaliła. Widziałem, że macie tu maszt telekomunikacyjny. Powiem ci, czego potrzebujesz. Wypierdalać stąd szybko i bez gadania. Nie chcę widzieć, że się tu kręcisz, jasne. Lubisz słuchać dźwięku swojego głosu, co? O co ci chodzi, przybłędo? O nic. No. I dobrze. Odbiór. Odbiór. O, jesteś. Willie McCoy. Dobrze cię słyszeć. Wi chciałbym móc powiedzieć to samo. Jak chcesz, to po prostu to powiedz. Odszedłeś z rodziny nomadzkiej i nie mogę ci już więcej pomagać. <noise> nie wiedziałem, że jesteś taki strachliwy. Lojalny. Zasady to zasady. Na nich stoi ten system. No bardziej dostają roboty od ręki, bo to ich teraz. Jakbyś wciąż należał do bakkerów, to nie byłoby problemu. Może trzeba było dołączyć razem z nimi do Snake Nation. Snake Nation może mnie pocałować w dupę. Potrzebuję Twojej pomocy. Ostatni raz. Znowu ostatni raz. Nie wiem, gdzie jest klient z moim towarem. Muszę go znaleźć. Byłeś na miejscu na czas? Oczywiście, że tak. Może klient zostawił wiadomość? Możesz to dla mnie sprawdzić? Hmm. Mogę. Ostatni raz. Jak go się nazywał? Jackie Wells. Rzeczywiście, zostawił wiadomość. Czeka w przyczepie pośrodku Dry Creek. Przesyłam ci geolokację. Dzięki. Jestem twoim dłużnikiem. Jesteś. Nie daj się zabić. I nie co więcej. I już myślałem, że tutaj zakwitnę. Powiedz, że to mnie szukasz. Co ciebie szukam? A ty to? Jestem Jackie Wells. Wi, podobno masz jakiś ładunek do przewiezienia. Tam skąd pochodzę, wypada najpierw powiedzieć parę słów o sobie. A dopiero potem rozmawia się o interesach. Człowiek z zasadami, co? Warto je mieć, Mano. Mogą zabrać ci wszystko, ale tego nie zabiorą. To zacznijmy od ciebie. Jestem z Night City. A konkretnie z Heywood. Nigdy nie byłem w Night City. Niewiele mi to mówi. Wyobraź sobie takie miejsce, gdzie każdy jest jak twój brat. Albo przynajmniej daleki kuzyn. Rozumiem. Nie musicie się lubić, ale jesteście rodziną. Tak, jest w Heywood. Tylko jeszcze każdy z nich nosi przy sobie broń. A ty? Można powiedzieć, że ja też pochodzę z Haywood. Hmm. Widzę, że się dogadamy. Towar. Co jest w środku? Im mniej wiesz, tym lepiej śpisz. Dlatego ja też nie wiem. Nie no wiesz, co przewozimy? To przecież kradziony korporacyjny towar. Od razu skradziony. Ktoś go zgubił, ktoś inny go znalazł. Komuś przekazał, teraz leży tu. Efekt motyla, czy jakoś tak. I nikt tej skrzynki nie będzie szukał, co? Problem nie polega na tym, czy będzie szukał, tylko czy znajdzie, zanim ona przekroczy granicę, nie? Trzeba wpakować to do auta. Ałewo. Już myślałem, że nie przyjedziesz. Coś mnie zatrzymało. A potem chwilę mi zajęło, zanim cię znalazłem. Nie chciałem sterczać na widoku. Tutejszy szeryf wygląda na skurwiela. Cia. Mm, ciężkie! 어서 이재만.